Cześć widzowie, Cyna i Ołów wita w kolejnym odcinku. Ja jestem Michał i dzisiaj opowiem wam o tym, jak popsułem i naprawiłem celownik w karabinie M pięćdziesiąt siedem, znanym też jako S T G albo S T G W pięćdziesiąt siedem. Em, ci z was, którzy oglądają regularnie mój kanał, e, serdecznie pozdrawiam. Ci z was, którzy są tutaj po raz pierwszy, e, również pozdrawiam. Możecie zerknąć na poprzednie odcinki dotyczące karabinu S T G pięćdziesiąt siedem, ponieważ e, jestem jego wielkim fanem i, i materiałów o tej broni na, kale, na kanale znalazło się już kilka. E, natomiast e, ci z was, którzy śledzili poprzednie odcinki, słyszeli, że na jedne z zawodów niestety nie zabrałem karabinu S T G, ponieważ odmówił w nim posłuszeństwa celownik. Otóż jak się okazało, e, celownik ten było stosunkowo łatwo naprawić, a jak to zwykle błędem była tak zwana wina użytkownika, czyli, czyli ja po prostu go chyba raczej jednak go źle obsługiwałem, co spowodowało efekt w postaci takiej, że bęben celownika został zablokowany. Tu jest taka blokada, znajduje się z boku, która umożliwia jego odblokowanie i w ten sposób możemy sobie regulować nastawę celownika od zera do sześciuset czterdziestu metrów. Następnie tą blokadę zwalniamy i celownikiem można sobie kręcić, a potem ustala on się w konkretnej pozycji. Ten celownik jest to dosyć skomplikowane urządzenie. Celownik ten ma łącznie dwadzieścia dwie części. dwadzieścia dwie części sam celownik. Jak pomyślicie sobie na przykład o Glocku dziewiętnaście, który cały pistolet ma tych części trzydzieści parę, zależy jak liczyć, czy liczyć części rozdzielne, czy nie, to będzie ich powiedzmy między trzydzieści trzy a trzydzieści pięć. To jak sobie pomyślicie na tym tle, że tutaj mamy celownik, który ma dwadzieścia dwa elementy, no to ktoś może się stuknąć głowę i powiedzieć, po co było coś takiego skomplikowanego wymyślać. Otóż powód był bardzo prosty. Założenia, które towarzyszyły tworzy-, tworzeniu tej broni, obejmowały strzelanie z tego karabinu na spore dystanse. Sz-, Szwajcarzy, no, jakby przewidując reżim, w jakim ich wojsko miałoby ewentualnie używać tej broni, no to, no to tam przestrzenie, przestrzelenie się gdzieś tam z jednej przełęczy na drugą, to są naprawdę dystanse, dystanse rzędu, rzędu paruset metrów. Oczywiście do większych dystansów do karabinu M pięćdziesiąt siedem był dostępny celownik optyczny, natomiast założenie było takie, żeby do tych paruset, pięciuset, sześciuset metrów żołnierz mógł z tego karabinu skutecznie strzelać, używając mechanicznych przyrządów celowniczych.
I to się firmie, firmie S I G, która produkowała ten karabin, jak najbardziej udało. Niestety no, rezultatem tego jest dosyć mocna komplikacja tego celownika. On, jak sobie na niego popatrzycie, on wam może coś przypominać. Ci z was, którzy się interesują trochę historią broni, być może mogą rozpoznać tutaj pewne elementy celownika w karabinie F G czterdzieści dwa, czyli wersji M G czterdzieści dwa dla spadochroniarzy, Fallschirmjägergewehr, chyba tak to się powinno nazywać. E, czyli wersja spadochroniarska M G czterdzieści dwa miała dosyć podobny bębnowy e, tylny przyrząd celowniczy, aczkolwiek nie był on aż tak skomplikowany jak w S I G-u. E, taki podobny bębenek e, niektórzy z was mogą również rozpoznawać e, w M P pięć, e, czy tam S P pięć, tak, jak się nazywa ta jego cywilna wersja wykastrowana. Natomiast on e, działa nieco inaczej, ponieważ tam przesuwamy sobie, zmieniamy ten diopter, czyli ten, ten przeziernik jakby jest wielokrotnie na tym bębnie wykonany w różnych średnicach. Także to nie jest dokładnie to samo. Tutaj mamy koncept bardziej ten przypominający F G czterdzieści dwa. Zresztą Szwajcarzy, produkując ten karabin, zaczerpnęli z F G czterdzieści dwa tutaj trochę elementów, na przykład system mocowania kolby i sama kolba jako żywo przypomina element z M G czterdzieści dwa, także, także widać ewidentnie tutaj te inspiracje, natomiast no, ten celownik po prostu jest dosyć skomplikowany, natomiast można z niego uzyskiwać naprawdę dobre rezultaty. Z tego karabinu można na, na większe dystanse strzelać z dobrym powodzeniem. Ja z niego niestety w moich warunkach wciąż strzelałem tylko na sto metrów. Wygląda to tak, że jeżeli się przyłożę do tego strzelania, to na sto metrów absolutnie jestem w stanie zmieścić się w dziesiątce, zrobić wynik taki, który po prostu spowoduje, że, że z, z, z dużego kręgu dziesiątki się nie wyjdzie. I, i, to, i tutaj akurat muszę, muszę przyznać, że, że ten karabin no, bardzo sprzyja uzyskiwaniu takich wyników. Natomiast chcąc zabrać go na zawody, gdzie wiedziałem, że, że będę strzelał krótsze dystanse rzędu dwudziestu pięciu czy pięćdziesięciu metrów. Ja wiem, że to trochę ma mało sensu taki karabin na, na takie odległości, ale powiedzmy, że taką miałem fanaberię. Chciałem ten celownik przeregulować i to, co zrobiłem, błąd, który wykonałem, którego ewentualnie, jeżeli byście mieli taki karabin, nie powtarzajcie, błąd wygląda następująco.
Tutaj regulacja ta podstawowa jest taka zapadka, która znajduje się z prawej strony bębna i ona po prostu zapobiega, jeżeli ustawicie jakąś nastawę, to ta zapadka zapobiega jej dalszemu przestawianiu się. Ponadto jest jeszcze regulacja, która obejmuje tutaj na górze jest taki, jakby to powiedzieć, taki dysk regulacyjny, który, którym reguluje się jakby podstawowe nastawy tego celownika, czyli po prostu się go koryguje. Do tego celu można użyć wyłącznie autoryzowanego przez producenta karabinu narzędzia, którym jest scyzoryk, scyzoryk Victorinox i, i ostrze zwane też szydłem. Tutaj na górze są otwory i po prostu wkładamy w, to, w, tę, w tą dziurkę otwór i unosimy do góry głowicę celownika tak, żeby móc ten celownik przestawić. I teraz błąd, który ja wykonałem, który spowodował zablokowanie, polegał na tym, że jednocześnie z regulacją tej korekty na górze wcisnąłem tą blokadę i poruszyłem bębnem. I teraz w momencie, kiedy celownik znajduje się na tym najniższym ustawieniu, czyli jedynka tutaj jest, czyli, czyli dystans stu metrów, jeżeli to zrobicie, że wciśniecie blokadę, uniesiecie głowicę, to jest dosyć trudno zrobić, ale mi, jak widzicie, się to udało. I zaczniecie w tym momencie regulować tą korektą tutaj na górze i zdarzy się wam, że bęben celownika przesunie się wam poza jedynkę, to znaczy on tak jakby spadnie poniżej, poniżej pierwszej podziałki na skali, to ten celownik się wówczas zablokuje, czyli stanie się to, co mi i, i w tym momencie efekt będzie taki, że, że nie będziecie w stanie tym bębnem obrócić, nawet pomimo naciskania tego przycisku odblokowującego. Receptą na takie zablokowanie, znaczy można to zrobić jakby na dwa sposoby. No ja myślałem z przerażeniem już o tym, że, że będę musiał ten celownik rozebrać. Tam w środku są co najmniej trzy sprężyny, są jakieś kołeczki, kuleczki, zapadki, różne inne rzeczy. No to jest robota dla zegarmistrza. Ja podejrzewam, że jeżeli bym go rozebrał, to siedziałbym przez następny tydzień i go z powrotem składał. Natomiast okazało się, że jest dużo prostsze rozwiązanie tego problemu. Mianowicie należy, nie naciskając tego przycisku blokady, ja nie będę tego w tej chwili robił, ponieważ ten celownik już sobie ustawiłem, należy dyskiem regulacji dojechać, tak, tak jakby obracać nim w prawą stronę, zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara, aż do, aż do wystąpienia takiego lekkiego oporu i w momencie, kiedy to zrobicie, w tym momencie powinno się dać wcisnąć tą blokadę i po pokonaniu niewielkiego, delikatnego otworu ten bęben z powrotem ruszy. Tak mi się to udało zrobić, z czego się bardzo ucieszyłem, że, że nie musiałem tego celownika rozbierać. Także w tej chwili pozostaje mi tylko nałożyć na niego. Ja sobie go z grubsza wyregulowałem, natomiast mam jeszcze do wykonania drobną korektę ponieważ oczywiście po, on, on po tej operacji jest totalnie rozkręcony. Ten celownik w płaszczyźnie poziomej regulujemy za pomocą tej śruby, która znajduje się z tej strony. Ona ma tutaj też takie podziałki z boku wy, wycięte. Obrócenie go o jedną podziałkę powoduje zmianę nastawy. Przy stu metrach korekta wynosi dwa centymetry. Przy trzystu metrach to będzie sześć centymetrów i tak dalej, i tak dalej. To jest opisane w fabrycznej instrukcji. Podobnie, jeżeli chodzi o tą szydełkową regulację te, tego bębna regula- regulacyjnego na górze. E, Tutaj obrócenie go o jeden ząbek, tutaj też są takie wycięte, są takie nacięcia. Nie wiem, czy mi się to uda pokazać, ale e, nie wiem, czy to będzie widać. E, W każdym razie tutaj znajdują się takie nacięcia, e, dzięki którym również jakby możemy zobaczyć, o ile ten celownik przekręciliśmy. I tutaj zasada jest ta sama, na, na stu metrach jeden stopień, jeden ząbek regulacji to jest dwa centymetry przesunięcia na celu. Przypomnę, że tylny celownik, tylny przyrząd celowniczy regulujemy jakby w kierunku uzyskania pożądanej korekty, czyli jeżeli, jeżeli przestrzeliny układają nam się dwa centymetry pod celem, to musimy regulować przyrządem w kierunku, w którym chcemy uzyskać korektę, czyli musimy tylny przyrząd celowniczy podnieść do góry. I tutaj akurat podnosimy go o te dwa centymetry, czyli o jeden ząbek i w tym momencie przyrząd y, powinien nam wyzerować średni punkt trafienia z punktem celowania. Także tak wygląda historia celownika w S T G pięćdziesiąt siedem, który całe szczęście udało się doprowadzić z powrotem do porządku. E, tak jak mówiłem na koniec jeszcze, unikajcie jednoczesnego wciskania przycisku blokady i dokonywania korekt, y, korekt wysokości za pomocą tego dysku regulacyjnego tu na górze, dlatego że może się to skończyć tak jak u mnie, czyli celownik się zablokuje, natomiast no, są szanse, że, że uda się go tą metodą, którą pokazałem, odblokować. Tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć.